Jak wiecie, widzowie, Roblox banuje konta za cheaty. I tak, widzowie, właśnie jestem na moim innym koncie, widzicie, mam tylko cztery dni, ale dzisiaj będziemy mieć w nim dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak więc lecimy sobie do lobby, na przykład tu. O, na przykład tutaj sobie polecimy, albo... No dobra, będziemy może mieli więcej osób. Nie, dobra, wychodzę. Może chodźmy... No nie wiem, widzowie, może gdzie. To chwilę sobie poczekajmy. Okej, widzowie, jak widzicie, ja już jestem w lobby i mam cztery na pięć osób. O tak, mam pięć na pięć, bardzo dobrze. Tak, widzowie, bardzo dobrze. Siu! Będziemy za chwilę odpalać cheaty, ale tego wam akurat nie będę pokazywał, bo, ja, bo to jest trochę nielegalne. Ja oczywiście to robię na własną odpowiedzialność. Więc uwaga, odpalamy cheaty. Okej, widzicie, widzowie, ja już mam te cheaty odpalone. To więc czekajcie, zróbmy sobie tak i proszę bardzo, patrzcie, kulki haker zero dziesięć, ale patrzcie, na przykład sobie włączmy flya. Patrzcie, mamy flya, co nie? Widzicie, patrzcie, latamy za po mapie. Co jest? Widzicie, teraz na przykład teleport i na przykład mogę sobie kliknąć tu i patrzcie, jestem przy ognisku. Co jest? Widzicie to? Ale okej, teraz musimy sobie zrobić tu gdzieś paliwo. Ło! Widzieliście? Przywołałem paliwo. Widzieliście to? Widzieliście to, jak ja to zrobiłem? Mamy cheaty i tak, widzowie, właśnie teraz będziemy sobie grać na cheatach. Aha, jakiś proces. Patrzcie, ile mam drewna na craft. Idziemy tutaj do craftu. Tak, widzowie, i teraz sobie... Aha, już ktoś zrobił mapę. Przywołałem teraz złom. Może jeszcze jakieś bandaże sobie przywołajmy. Aha, nie pojawiły się na mapie. To przyjedź mechanizm. Uwaga. Patrzcie, patrzcie. Oni nie wiedzą, co się dzieje. Dobra, widzowie, teraz musimy sobie zrobić tutaj nasz kompas. I, i teraz, no widzicie, no, <laughs> jakie to jest dobre, co nie?
Widzicie, Kulkit podłoga haker zero dziesięć, tak widzowie, bo ja mam takie konto właśnie stworzone specjalnie na cheaty. I widzicie, teraz sobie tutaj stawiam, widzicie, co ja robię? X D, to będzie chyba najmocniejszy odcinek na moim kanale, widzicie to? Niektóre itemy się bugują, ale patrzcie, teraz sobie włączam local player i fly. I patrzcie, lecimy sobie gdzieś tu. Dobra, na biom wulkaniczny polecimy. Czekajcie, bo ja już nic nie widzę. Patrzcie, ktoś był tutaj na biomie wulkanicznym, widzicie? Ja tutaj normalnie yy, ja włączę sobie flya. I teraz, widzowie, z powrotem możemy sobie przywołać. Już mnie proszę, nie, to tak nie będzie. Patrzcie, przywołałem im zbroję. Nie, no to jest jakiś hit, co nie? Patrzcie, kolejny. Aha, aha, aha. To al dajemy. Ja widzę, dobra, al. Aha, widzicie, to się nie pojawiło na mapie. No aha, fajnie, fajnie, naprawdę fajnie. Okej, widzowie, teraz może sobie dajmy zakładkę main. To jest aura. Yy, I teraz wszystko sobie tu włączmy. Nie, dobra, dobra, to nie. Mamy kill aurę i teraz automatyczne ścinanie drzew. Patrzcie, patrzcie, ma kill aurę, widzicie, co się dzieje? Widzicie, co się dzieje z tym drzewem? Patrzcie, patrzcie. Widzicie? Ściąłem to normalnie. Normalnie to ściąłem. Widzicie, jaki ja jestem potężnym cheaterem? Yy, dobra, automatyczne jedzenie. To więc widzowie. Wo, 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 wo. Wo, co to było, co to było, co to było? Nie, dobra, to włączam. Ale dobra. To jest auto, automatyczne ognisko. Ej, co, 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 co? Co jest? Kurde. Widzowie, co to było? Patrzcie, ile tego jest! Oni to zużywają. Co to było? Co ja zrobiłem w ogóle? Nie no, ja dostanę konto na te, to będzie mega dobrze. Gdy zabiję, mamy kill aurę. I teraz, widzowie, ja bym sobie zrobił local player i teraz flya. Patrzcie, ścinamy wszystkie drzewa w okolicy.
Widzicie, proszę bardzo. Widzicie? Wszystko ścinamy. Patrzcie, tu w ogóle on, kurde, obudowuje naszą najlepszą bazę, co nie? Patrzcie, ja tu jeszcze zrobię. Jak najwięcej półek się da. Jak widzicie, robimy cały czas. Mam czterdzieści jeden półek, więc możemy sobie nawet obudować nasze ognisko. Tak. Kurde, no ratujcie się sami, ja nie mam takich cheatów, żeby was ożywić. Proszę, ratujcie się sami, ja mogę tylko wam pomóc w grze. Tak, mogę wam tylko pomóc w grze. Eee, tak więc, no, widzowie, mamy super zabawę w ogóle. Bo cheatowanie to jest super zabawa, ale pamiętajcie, nigdy tego nie róbcie na Robloxie, bo to wam zbanuje konta i to będzie już mega mocne. Tak więc nie polecam. Tutaj sobie w ogóle bym dał działki rolne. Tak, mogę... Aha, nie mam tego, tej klasy, bo miałem to na innym koncie. Ale spokojnie, bo zlogowało mi, ale mi zlogowało. Okej, widzowie, ja bym sobie jeszcze trochę drewna w ogóle przywołał. Jeszcze mam infinite jump, jump, widzicie, co ja mogę robić? Mogę sobie tak skakać. I uwaga, pum. I jestem, patrzcie, co ja robię. I patrzcie, widzieliście? Patrzcie, mam normalnie kill, kill aurę. Widzicie, co ja robię, co ja robię? Patrzcie, o, mam króliczą łapkę, tak więc widzowie, idę to sobie wymienić na dobry worek. Tak. Czekajcie. Kurde, noc się zbliża, muszę szybko iść. Kurde, widzowie. Dobra. Kurde, nie. Dobra torba. Jest, jest. Mam dobrą torbę, widzowie. Widzicie, włączę sobie już tego jumpa. Może sobie włączę flya, bo tak widzicie, mam flya. I teraz sobie go wyłączę. I, i czekajcie, musimy sobie zobaczyć cutscenkę. Okej, gdzieś głęboko w lesie, ja to znam. Patrzcie, normalnie nam obudowują bazę, co nie? Jakie to jest mocne. Działka rolnicza, zbudujemy sobie działkę. Właśnie ja to miałem wyrzucić. Ja tutaj wyrzucam te wszystkie itemy, jak widzicie, te wszystkie, no wiecie, no. Te wszystkie półki. Widzicie, ja to nawet mogę wziąć. Widzicie, tam wszystko znika, kurde.
Widzicie, proszę bardzo, nawet mogę sobie uciec przed jeleniem. Yy, tak więc teraz sobie tu wejdźmy, na, na, oczywiście na flyu. O. Patrzcie, normalnie, widzicie, wilk się sam zabija, to jest jakieś niewiarygodne. Okej. O, ale mi zlagował, ale mi zlagował, ale laguje. Widzowie, niestety, ale mi mega zlagowało. Więc tutaj już sobie wszystko robimy. Tutaj musimy wszystkie itemy sobie tutaj dać. Patrzcie. Teraz, widzowie, ja muszę sobie w ogóle przywołać, yy, no wiecie, teraz muszę sobie przywołać jedzonko. Patrzcie. Patrzcie, już mamy ogień osiągnął sto. Patrzcie, widzicie? Teraz robię, uwaga, kolejne. Wow, a się zbugowało. Patrzcie, widzicie? Ale się to zbugowało. Widzowie, robimy dwie, dwie działki rolnicze. Widzicie, proszę bardzo. A ja mam trzy działki rolnicze. To więc bardzo dobrze. Może najpierw bym sobie wziął te półki. O kurde, o kurde, o kurde, nie, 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 nie. Nie, gdzie to jest? Dobra, patrzcie, widzowie, zdążyłem, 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 widzicie to? Jak ja jestem głupi. Jezu, ja już się myślałem, że cheater normalnie umrze. Dobra, wziąłem sobie rewolwer. E, gdzie jest ten rewolwer? Tutaj, patrz. jeden na zero, aha. Aha, nie działa, fajnie, fajnie. No naprawdę fajnie. Więc ja sobie wyrzucam ten rewolwer. I no, okej, mam skórę wilka. Wszyscy mnie teraz lubią, bo mam cheaty, co nie? Dobra, widzowie, włączę sobie Infinity Jump. Dobra, mam łączone. Fajnie, fajnie, ale nie, handlarza nie będzie. Kurde, widzowie, to się wszystko zbagowało. Co się widzicie, zbagowało to się wszystko. Dobra, nie żyjcie tak, kurde, co mnie to interesuje. Ja sobie, widzowie, wziął te półki. E, widzicie? Wszystko bierzemy. I tu będziemy mieć, widzowie, działki rolnicze. Tak, tak więc już sobie robimy działki rolnicze. Nie, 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 nie. No kurde no. Patrzcie, widzowie, a gdybym sobie tak zrobił?
I widzowie teraz o tak. Chwila, widzowie, musimy to sobie tak zrobić. Widzicie? Okej, okay, okej. Okej, widzowie, zabudowywujemy tego bacona X D. Okej, widzowie, obudowywujemy sobie bazę. Tak więc bardzo dobrze. O, tutaj nam jeszcze zabrakło. Patrzcie, mamy tych, tyle tych półek, że normalnie ja nie wierzę, nie? Okej, jak widzicie, mam Infinity Jumpa. Tak więc. Okej, okej. I patrzcie, mamy wszystko owinięte. Nie no, ja się tak cieszę z tych cheatów. Co nie? Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Patrzcie, teraz co? Jest noc? Aha, teraz jest dzień. Okej. I tylko my z dwójkę zostaliśmy, chyba się przestraszyli i weszli, wyszli. Ale widzowie, no mimo tego będziemy grać dalej na cheatach. Co to jest? Aha, z tym dzieciaczkiem, okej. Tak, więc sobie zjemy. I za chwilę pójdziemy sobie dalej cheatować. Co? Co jest? Co jest, widzowie? Przecież przed chwilą był dzień. Coś zbugowałem. I ja, widzowie, musimy sobie coś zjeść. E, to jest zbugo-, zbugowało się, zbutowało się coś. Patrzcie, skoczymy sobie na te krzesła. Patrzcie, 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 patrzcie. Chwila, muszę sobie wskoczyć, widzowie, na te krzesła. Chwila, idealnie. No. Chwila, czy w ogóle krzesła się zbudowały, czy nie? Patrzcie, widzowie, lecimy w górę. Patrzcie, widzicie, ten bacon nie wie, co się dzieje. Ale patrzcie, może jeszcze, no jeszcze może tu obudujemy bazę. Tak więc, widzowie, patrzcie. Czekajcie, widzowie, musimy to sobie zrobić. O, czemu tu nie można? A gdybym to sobie zaznaczył? A gdyby, widzowie, bym zrobił o tak. Nie, no dobra. Lecimy, widzowie, sobie na flyu. Dobra, patrzcie, normalnie ścinam to drzewo jak szalony, co nie? Okej, wziąć paliwo. Jeszcze raz. Patrzcie, ja to normalnie przywołuję, nie? To jest mega dobre. Ale teraz mi przynieść drewno. Aha, jeden items. Teraz.
I tak widzowie, i tak. Patrzcie, mamy już pełne. To więc gdzie ten bacon sobie poszedł? Dobra, idę do niego. I w ogóle widzowie, włączyłbym sobie tryb trudny. Tak. To więc wlećmy tu sobie. Patrzcie, uwaga, o, jesteśmy. Patrzcie, jestem normalnie poza mapą, ale to nie będziemy tego robić. E, local player, włączamy sobie flya. I patrzcie, włączamy dźwignię. Tak, tylko coś się tutaj zbugowało. Aha, chyba niestety, ale muszę włączyć to, wiecie. <clears throat> Farma drzew. Okej, aura, kill aura. To też włączę. Okej. Dobra, widzowie, aura zabijania. Yy, automatyczna ścina, farma drzew. I teraz widzowie fly. Local player i fly. I dobra widzowie, wylatujemy z tego budynku. I gdzie ten baconik poszedł? Patrzcie, patrzcie. On tutaj jest. Patrzcie, widzicie? Widzicie? Lecimy za nim. Patrzcie, widzowie, widzicie? Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Patrzcie, widzicie, widzieliście to? To jest takie dobre. Patrzcie, jeszcze sobie wejdę, widzowie, do domku na drzewie. Tylko to się tak bardzo niefajnie zrespiło. Ale okej, możemy tu dalej wejść. Dobra, dobra, dobra. O, amunicja rewolwerowa. A tutaj co jest? Aha, to fajnie. No nic nie ma, no fajnie. No więc widzowie, sobie otwieramy teraz moją pierwszą skrzynkę. Mam nadzieję, że dobra siekiera. Tak! Idealnie, idealnie, widzowie. Dobra, flya włączamy i idziemy sobie ścinać drzewa. Tak widzowie, idziemy sobie ścinać drzewa. Co jest? Co jest? Patrzcie, widzicie? O, dobra. Więc widzowie. Dobra, dobra. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Local player. Włączymy sobie tego flya. Okej, jem sobie jabłuszko. O, enemy, okej. Dobra, dobra. On w ogóle jest. Jest, wraca. Jest tam, jest tam, jest ten bacon. Uwaga. To są widzowie, widzicie, to są oczywiście, że... E, no, to są oczywiście, że z siekierami, tak więc oni się tutaj zespałnią. Mam nadzieję, że ta kill aura jest włączona. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Be, ale oni są słabi. Widzicie, widzowie, oni są mega słabi. Ale spokojnie. Widzicie.
Wiecie, widzicie? Wszystko tutaj jest. Nawet ostatni został, tak więc klejnot kultysty do ogni... Znaczy, do jakiego ogniska? Do craftu. Dobra, mamy to. I widzowie, teraz bym sobie zrobił wszystkie te półki. Widzicie, jakie półki no, od magazynu drewna. Yy, to też bym sobie wydał. No, no, dobra, opuszczę to tu. Jak widzicie. Proszę bardzo, wszystko upuszczamy. Pięknie. Patrzcie, można to nawet podnieść. I dać sobie gdzieś cokolwiek. Ale dobra. Dobra, nie, nie będę tego robić. Upuszczamy to, widzowie. Tak więc widzicie, jesteśmy w ognisku. Dobra, już lecę nawet. Dobra. Fly, widzowie. O, okej, dobra. Idealnie mamy monety. Więc, o, mamy, widzicie, mamy szpital. Więc bardzo dobrze. Ja muszę chyba sobie włączyć, wyłączyć flya. Tak, muszę sobie wyłączyć flya. O, widzę, że drewno się tu już, wiecie, zrobiło. O, tu jeszcze jest bandaż. O, wiecie, mam tutaj bandaże. Gdzie są bandaże? Gdzie są bandaże? Jak zwykle, widzowie, no niestety. Ale widzicie, zabiłem tu wilka. Tak więc, widzicie, bierzemy sobie tu wszystko, co się da. No. O, dobra. Bierzemy. O kurde, tam są wilki alfa. Będzie sobie może... Czekajcie. <gasps> Kurde, widzowie. Patrzcie. Nie, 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 nie. Dobra, został zabity, został zabity. Gdzie on tam leci? Dobra, widzowie, ja już idę do niego. O, widzę go. Tutaj w ogóle mamy chyba pierwszy poziom jaskini, tak mi się wydaje. Chyba. Chwila. Chwila, widzowie, muszę sobie... Tak, pierwszy poziom. Więc gdzie on tu biega? On już idzie do ogniska, tak więc widzowie, lecimy do niego. Lecimy. Okej. Dobra. Ja tu widzowie sobie... Kurde, to się zbudowało. Bugowało się. Ej! O, dobra, okej. Okay. To nie buduj tego. Dobra, widzowie, jesteśmy miłym hakerem. Dajemy mu bandaż.
Co to jest? Aha, aha, okej. Widzowie, to ja bym sobie tu tutaj zbudował bazę. Tak, by sobie bazę. Ale by sobie w ogóle jeszcze zespawnował. Yy, no wiecie. Yy, no wiecie, mechanizmy. Aha, to fajnie, no fajnie, fajnie. Naprawdę, że przy ognisku się pojawiły. Naprawdę dziękuję. Okej, dobra, widzowie, pojawiły się tu itemy. Tak więc wszystko już sobie tutaj dajemy do skrapu, naszego craftingu. Patrzcie, patrzcie, ile mam złomu. Dobra, jeszcze i tak tutaj go trochę mamy, tak więc bierzemy go sobie. Przywołujemy sobie ten złom jeszcze raz. I uwaga. I jeszcze raz. To fire, no znowu. Co jest z tym, widzowie? O. O, idealnie, mamy klejnot kultysty. Tak więc no fajnie, naprawdę fajnie. Dobra. O. Aha, baran się obudził. Okej, dobra. Dobra, Ram obudził się oczywiście, oczywiście, wiem o tym. Więc widzowie, kolejne skrapy, ale błagam, nie wydawaj go teraz. I widzowie, właśnie moim zadaniem jest przebicie dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy. To więc bardzo dobrze nam idzie. Mamy dopiero dzień dwunasty, a już jest coś takiego, co nie? Uwaga. I kraftujemy y, to. Widzowie, widzicie, wszystko musimy wydać. Tak, i znowu musimy, widzowie, to oszczędzić. Bo jak widzicie, no, musimy to wszystko oszczędzić. Wyrzucamy tutaj to wszystko. Widzicie, i te się oczywiście zbudowały, zbugowały się. Ale okej, myślę, że teraz ja bym sobie zrzucił tutaj te plany. I widzicie, wszystko mam, wszystko fajnie. Teraz sobie przywołajmy jedzenie. Wow! Wow! Wow, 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 wow. Uwaga, kolejne. Kolejne, widzicie. Patrzcie, jem tutaj jest jedzenia. Ale teraz bym sobie przyniósł. O. Dobra, widzowie, zrzucam sobie to. Jeszcze raz. O, mamy bandaż. Idealnie, widzowie. Idealnie. No zobaczcie, jaką my mamy bazę, nie? No idealnie, muszę wam powiedzieć. Tylko ja bym sobie tutaj obudował ją jeszcze. Oczywiście, że musimy mieć ją obudowaną. Bo jak widzicie, tak nie może to być. Tak nie może być. I patrzcie, widzowie, wyciągnę sobie starą, taką starą, dobrą siekierę.
I patrzcie, proszę bardzo, otwieramy sobie naszą pierwszą, znaczy drugą skrzynkę, bo tu chyba ktoś chyba napisał. Tak widzę, ktoś tu chyba napisał. Dobra, siekiera masz. Okej. A dobra, widzicie, bo ja tu nie mogę rozmawiać na czacie, ale spokojnie. <laughs> Oczywiście, że tutaj nie będzie, wiecie. Patrzcie, ile jedzenia teraz przywołałem. Eee, widzicie, teraz w ogóle nie, nie kieruję myszką. Dobra, <laughs> dobra. Ło kurde, widzowie, no to mamy bardzo dobrze. Tak więc ja sobie zostawię tutaj ten plan. I widzicie, wszystko jest bardzo ładnie. Nie wiem, widzowie, czy te dziewięćdziesiąt dziewięć nocy nam się już uda wbić. Może za niedługo właśnie będę kończyć odcinek. Ale to niestety, no wiecie jak to jest. Niestety, ale muszę. No bo ja nie mogę, ja też jestem głodny i też muszę coś zjeść i też mam swoje obowiązki. Tak więc no, za chwilę będziemy kończyć odcinek. Tak więc, e, oczywiście, że tutaj. I to są widzowie w ogóle te cheaty, które miał Hakerson. Jeśli go znacie, to wiem o czym, to wiecie o czym mówię. Tak, to są te, dokładnie te cheaty, które miał Hakerson. Tak. Aha, okej. Wow, tepnąłem się na biom wróżkowy. To bardzo dobrze. <gasps> Nie, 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 nie. Patrzcie, jak ja pokonałem tak tyle. O, patrzcie, mogę iść uratować drugiego Kidosa. Ale nie wiem, czy chcę to zrobić. Bo jak widzicie, tam jest, no. Dobra, idziemy uratować widzowie sobie naszego Kidosa. Proszę bardzo. Mamy go w worku i otwieramy sobie widzowie srebrną skrzynkę. Tak widzowie, otwieramy sobie srebrną skrzynkę. Więc widzicie, aha, mam skórzany korpus, on tu jeszcze w ogóle jest. Jest przy ognisku. Aha, tepnąłem się tu znowu. Okej, dobra, biorę sobie skórę wilka. I jedzonko ogólnie. Tak widzowie, bierzemy sobie jedzenie, tylko szybko, żebym zdążył. I dobra widzowie, uciekamy do ogniska. Dobra. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, widzowie, musimy uciekać. Uciekamy sobie Infinity Jumpem. Tak widzowie, uciekamy sobie Infinity Jumpem. O kurde, nie, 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 nie. Nie, wracam widzowie, wracam.
Widzowie, wracamy do ogniska. Widzowie, tak. Widzowie, jesteśmy już blisko. Dobra, jesteśmy. Widzowie, i teraz sobie wszystko tutaj. I patrzcie, widzowie, widzicie? Proszę bardzo. I widzowie, widzicie, to był najmocniejszy odcinek na moim kanale. Tak. Tak więc, Kill Aura, Tree Aura, yy, Christmas. Aha, nie pojawiło się na mapie. No fajnie, naprawdę fajnie. Classes. O, kliknę sobie i co mam? Yy, Halloween. Widzowie, to end. Aha, nie da się. No fajnie, naprawdę dziękuję. O to widzowie powinien sobie zjeść. Ale widzowie, to na dzisiaj na wszystko. Tak więc pa, do zobaczenia. To na dzisiaj wszystko. Pa, pa!